Wydawnictwo Świętego Wojciecha oraz Strefa Katechety. Nowa edycja podręczników. Nowa formuła i autorzy. Ponadczasowa, oryginalna grafika. Nowoczesna struktura katechezy. Jak powstawały nowe podręczniki Wydawnictwa Świętego Wojciecha?
Stworzyliśmy podręcznik, który wydaje się być adekwatny dla dzisiejszego człowieka, zarówno dla dziecka, jak i dla młodych ludzi. Chcemy, aby ten podręcznik spowodował, że oni wejdą w swoje dorosłe życie z pewnego rodzaju doświadczeniami, z wartościami, które potem będą mogli w swoim życiu realizować. Są to katechezy przemyślane, przeanalizowane. Jest mnóstwo, zwłaszcza w metodyku, różnego rodzaju elementów, które powodują i prowokują też młodych ludzi i dzieci do tego, by zadawali trudne pytania i próbowali na nie znaleźć właśnie w tym podręczniku odpowiedź.
Nowe layouty i ilustracje.
Jako katechetka bardzo cieszę się, że brałam udział w tym projekcie Nowe Podręczniki w wydawnictwie Świętego Wojciecha, ponieważ zawsze marzyłam o tym, żeby podręczniki, z których korzystamy na lekcjach religii, były tak naprawdę odpowiedzią na potrzeby dzieci.
W opinii recenzentów słowa uznania należą się autorom za to, że w podręczniku pozytywnie odnoszą się do autentycznych wartości religijnych i moralnych poza chrześcijaństwem.
Są one przygotowane bardzo nowocześnie, bardzo podobnie też do podręczników, z których korzystają dzieciaki na innych przedmiotach. Nie odbiegają ani formą, ani treścią, a przede wszystkim są bardzo nowoczesne. To, co dla mnie zawsze jest takie ważne, to to, że dzieci mogą korzystać też z kodów QR. Jak się okazuje, nie tylko z nich korzystają dzieci, ale także rodzice podglądają nasze podręczniki, nasze zadania, czy właśnie jakieś ciekawostki, które tam są ukryte. I to jest też ogromną satysfakcją.
Praca nad podręcznikiem rozpoczyna się od pracy koncepcyjnej koordynatorów, opracowanie autorskie katechez, poprzez pracę zespołu redakcyjnego, aż po przygotowanie do druku. A w drukarni drukujemy, falcujemy, lakierujemy, składamy, oprawiamy i pakujemy do wysyłki. W opinii recenzentów autorzy podręcznika posługują się językiem żywym, zrozumiałym i adekwatnym do wieku adresatów. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strefy katechety. Udostępniliśmy tam dla Państwa szkolenia online i webinary podzielone według kategorii tematycznych. W zasobach strefy katechety znajdziecie Państwo poradniki metodyczne, pomoce katechetyczne, a także przydatne dokumenty organizujące pracę.
To już trzeci rok, kiedy jesteście z nami. Trzeci rok, kiedy mamy zaszczyt przekazać uczniom nowoczesny podręcznik do nauki religii, a Państwu, katechetom z całej Polski, setki materiałów i pomocy dydaktycznych. Dziękujemy za Państwa opinie i uwagi. Dziękujemy, że razem z nami wypełniacie szlachetną misję ewangelizacji dzieci i młodzieży w Polsce.
Religia jest po to, żebyśmy wszyscy spotykali się z tym Bogiem, który jest dla nas bliski, który jest dla nas ważny. I myślę, że podręczniki przygotowane przez nasze wydawnictwo są po prostu jak święty Wojciech, na wagę złota.